Witajcie, z tej strony Filippiński. Yy, weszło na Steama, co mnie bardzo zdziwiło, Baldi Basics Classic Remastered. Czy, yy, Classic Rema... Yy, Remastered, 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 czyli nowa chyba wersja Baldiego, czy coś takiego. Nie wiem, zacznijmy. O kurno, ale głośne. Nic nie dziwi, jak mam na dwadzieścia. Warning Baldi. Dobra, to nie, nie, nie czyta się tego.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
No, czy coś się zmieniło?
That
Let's me. Dobra, nic się nie zmieniło. Zmienił się oczywiście ekran tutaj. O, nie można wyjść za tą barierę, ale fajnie. Play. Play. O, co, co to jest? What the f- What is this? Czekaj. Classic Style Play. Czy to jest taka normalna wersja Baldiego? To jest chyba ta wersja urodzinowa. A tu jest ta nowa właśnie wersja. Dobra. No to już nie ma sensu grać w to, bo to będzie po prostu ta wersja, którą graliśmy już na odcinkach moich. Więc chyba od razu zaczniemy z tego. Cze- czekaj. Start story mode. Aha, dobra, to, że, że to będziemy, jak to klikniemy, to będziemy grać na nieograniczonych notatkach. A tutaj będziemy story mode, czyli tak jakby będziemy musieli siedem notatków chyba zebrać. Demo styl. O kurwa. Spoiler! No spoiler! No spoiler, dobra. Start story mode. A dobra, my już kliknęliśmy, dobra.
Oh, hi.
O! Dobra.
Welcome to my demo.
<laughs> Welcome to my demo. Dobra, wy, wy, wyjdźmy z tego. What i... Dobra, przejechaliśmy autobusem standardowo, jedziemy do szkoły. Wita nas Baldi. Czekajcie, muszę coś sprawdzić. Nie, dobra, on mówi tylko jeden raz. To oczywiście chyba standard. W ogóle stamina się zmieniła.
You need to you need to collect two notebooks before you can use these notebooks.
Dobra, czyli tak jak zawsze jak mówi. To zaczniemy, zacznijmy. O, no dobra, już, już, już wiemy, co się zmieniło. Na końcu pewnie sobie wyjdziemy na te podstawowe, te pierwsze, zobaczymy, czy coś się zmieniło. Dobra.
Great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Dobra.
Just click on it with the interact button to pick it up. Then When you find something you can use it on, use the item button to object with select.
Dobra, to samo mówi. O, i tutaj standardowo. Ej, to jest, to jest lepszy chyba. No to zbieramy. O, na spacji? To tak było, że na spacji się odwracasz? O, dobra, już widzę tej różnicy, już są światła, w niektórych są zgaszone światła. To już szanuję, ja już wiem, że tutaj dużo się zmieni w tej grze. O! Teraz się skacze jakby yy, przyciskiem myszy. Brawo. I jest takie szybko skakanie, takie powolne. O, dobra, tutaj już widzicie detale są. Znaczy w świetle. To, to wi- Już nie ma? W ogóle fajne. Co? Dobra, dobra, było, było, był, był nowy. Zero. Czy on będzie na tym samym poziomie teraz? Czy ja dobrze rozumiem, czy nie? Czy wy się sami na myśl... O kur... O, Bisoda się zmieniła, no nie zauważyłem. Hmm? Supels. O, dobra, dobra już. O kurwa, co jest? O, sąd... Nefluler. Ma nową linijkę? O kurna. Ty, co jest? Nie słychać jego linijki! O fuck. Ty, czekaj. Czekaj.
Nope.
Okej. Czy on by teraz nie może nas złapać? Ale fajne, fajne, polecam, szanuję, szanuję. Siedem. Tam jest siedem. Kur, nie można tutaj przejść. Już ma linijkę, ma linijkę, ma linijkę. Fuck. Zacznijmy ponownie.
Basics in education and
Siedem. On coś powiedział. Nie. Don't. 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 Zmieniła się chyba ta sala też. Są większe obrazy albo nie wiem, jestem upośledzony i nie pamiętam, jak to wcześniej wyglądało. Ale czekajcie, jak ja rozwiązałem zadanie, to on mówi coś great job. Czekajcie, zobaczmy coś, zobaczmy, zobaczmy. Ja teraz tutaj zrobię, dobrze działanie zrobię. Balduś, chodź tutaj do mnie. O! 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 Nice!
A się zestrałem teraz, nie ukrywam. Ja się boję, że on się... Co? Źle? Nie no to...
Fifteen seconds. Detention for you.
Czekaj, co ja mam teraz zrobić?
When will you learn?
Ja, ja nie rozumieć. Słuchajcie. Ja don't understand. O kurwa. Mm. Wróciłam Molinika. Dzień dobry, Baldi. Shit. Mam przesrane. O! No i teraz mi to pomogło strasznie. Czy ja wziąłem notatkę? O, nie, dobra, pomyliłem się. Ja tylko otworzyłem drzwi i... Dobra, mamy nową postać. Co się dzieje? Ty teraz Principal może stoi, stoi w miejscu, a to działa na Baldiego? Czy ja też będę stał w takim razie? Tak? Dobrze rozumiem? Czy jak mnie trafi tą waloną gumą, to nie mogę się ruszać i tyle. Albo mam jeszcze gumę naokoło ekranu. Też tak może być. Nie. O, dobra, teraz będzie brak linijki Baldi. No, dokładnie. Wiecie co, ten... Ten mod demo to jest chyba łatwiejsze to jest. Bez kitu. Łatwiejsze to jest. Nie! Trzy. Po tych obliczeniach, teraz moich, to powinno iść tu. Dokładnie. Czyli muszę... Kurwa, sprintować. Sprintować muszę. Dobra. Siedem. Siedem!
Whoa! I think you might be smarter than me.
On już tutaj był. No, no dobra, to jest fajn, fajna zmiana. Nie ukrywam.
Ty, to mam od- ostatnie dwie notatki. O, widzicie? Nie, niektórzy pomagają. Jestem w dupie.
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Dobra, słuchajcie, ostatni raz próbuję.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Just
E, To jest tablica? Od kiedy to była tablica? O nie, to, to tylko popycha, to jeszcze lepiej. Przynajmniej mamy dowód na to, że Baldi chodzi jednak. A nie chodzi ze znakiem linijki. Czyli pikselowo. Nie! Nie! Nie wiem, czy to widzieliście, ale mi wyskoczyło powiadomienie. O, i teraz to sprawdzimy. Teraz to sprawdzimy, czy będzie można dwie bizoty kupić. Nie, nie można. Out. W, w, y. On mówi jak typowy ulaniec. A i pan Paweł, no jeszcze on. Yy, co tego nie miał w planach? What is this? Co to jest? Ja chcę wiedzieć. Ja chcieć wieść. Zero. Nie, nie, to jest jakiś wir. Pomocy. Zabito mnie. Zero. A bierz tą notatkę, no. Dobra, jednak nie. No możesz mnie wchłonąć, no. Co jest? Co to jest? Ja chcieć wiedzieć. Dobra. Co się tu dzieje? Przepraszam za tego jumpscare'a. Dobra, teraz wypró- wypróbujmy teraz.
Basics in Education and Learning.
Uwaga, uwaga, classic styl.
That's me. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Dobra, mówi normalnie i jest notatka, dobra.
Now it's
I się odpowiada. dziesięć,
you're in.
dwanaście. No ja nie mogę.
Jak tam ba...
Collect two notebooks before you can use these doors.
Czy on się właśnie nie rusza?
No running in the hall. You need to collect notebooks before you can use these doors.
<laughs> Co? A on teraz będzie iść do mnie ze, z tej strony, tak? Dobrze myślę?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
Patrz, on tu zaraz przyjdzie, wam mówię. Jednak nie. Dobra, przejdźmy do kolejnej części, bo tu się chyba nic nie zmieniło. Czy zmieniła się tylko grafika?
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
I to, że nie wiem w sumie, dobra.
That's me.
Kla Welcome to my party. Hehe.
Oh, hi. Welcome to my party.
Zgadłem. Ja nawet tego nie pamiętałem.
Now it's time for every good one.
Nie, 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 no, no, it, it, no. Dobra, tu się chyba też nic nie zmieniło. Już, już, już Baldi, Baldi na dosyć dzisiaj. O, mm, fajne światełko. Dobra. Ja bym chciał was w tym miejscu pożegnać. Yy, bardzo fajna gierka, pobierajcie za darmo jak chcecie. Jak chcecie pograć Baldiego, bardzo polecam.
Education and learning. Me.
Mamy, bo mamy trzy tryby, w tym jeden bardzo fajny. A to wszystko za free, za darmo. Dobra, a ja się z wami żegnam. Credits. Nie, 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 nie. Więc ja, ja się z wami żegnam i... I cześć.